O to ci chodzi? Co? No co? Jak ty wyglądasz? Siak! E, hejka, witam na live bardzo serdecznie. Już wydzielam okno czatu i już będzie wszystko git. Mm, ogólnie to postanowiłam, że na tym live od, odtworzę jakby... Czekajcie, coś muszę odsłuchać jakąś wiadomość głosową.
To nie jest bardziej taka prośba, tylko e, jak będę ci pisać na live, żebyś na przykład puściła coś tam, to proszę, żebyś puściła, żeby to było, że ja ci pomagam go robić. Tylko nie mów, że ja ci pomagam, tylko będzie to, że ty będziesz robiła to.
Mm. Aha. Aha, okej, to możesz wbić na live'a. Dobra, więc dzień, witam was bardzo serdecznie. Hejka Skarli, hejka Hirumi. I dzisiaj postanowiłam, że odtworzę na tym live, jakby, no nie będzie to łatwe, bo już po prostu mam dość tego, więc na live dzisiaj odtworzę tak jakby taką siebie. Nie wnikajcie w odgłosy w tle, ale tam leci telewizja i ogólnie moja babcia sama z kimś rozmawia, więc przez telefon i ogólnie to postanowiłam, że odtworzę siebie z, taką, z takiej jakby przeszłości, czyli jakby z roku dwa tysiące dziewiętnastego, tak gdzieś z około rok temu, siedem miesięcy temu, bo wtedy na filmach założyłam, że to byłam taka mega, mega milusia dla wszystkich. Miałam swój też taki specyficzny styl i ubierałam się w ogóle cała, cała na czarno. Nie mogło być nic, co by nie było czarnego, byłam taka bardziej mroczna i w ogóle, ale byłam mega, mega miła i lubiłam się otwierać na nowe kontakty. No teraz no nie, nie powiem, że to się nie zmieniło, bo może też nie, nie, nie brnę cały czas w, w ten styl, tylko czasami mam, mam coś innego, czyli na przykład e, robię na przykład jakieś połączenia kolorów, bądź po prostu nie ubieram się jakby cała, cała na czarno, więc nie jest to po prostu jakiś jednolity kolor, jednolity styl.
Halo?
Halo?
Ej, halo, chciałam z tobą poprowadzić live'a, nawet nie wiem, czy mogę, czy nie za bardzo.
Spoko, dobra.
O, dzięki.
Poczekaj, tylko tutaj dokończę mówić. No i właśnie teraz już ten styl jest taki trochę inny, bo też w tamtym czasie, kiedy na początku mojego kanału, to ogólnie no nie, nie mówmy, że też jestem taka mega, mega miła dla wszystkich, ale wtedy po prostu nie miałam wywalone jakby też na hakerów i w ogóle, więc teraz postaram się otworzyć taką, taką jakby no mnie z przeszłości, jak tak można powiedzieć, więc jeżeli jesteście ciekawi, to możecie y, oglądać i dzisiaj ze mną live'a będzie prowadziła Oliwia, przynajmniej na czas teraźniejszy, bo potem może też ktoś będzie chciał ze mną poprowadzić, więc no, czekaj chwilę, przyciszyć to trochę, to było ciszej.
Tak.
Co?
Ale to było ciszej trochę.
Już się kończy to.
<laughs> Ja mam live'a. Dobra, jestem. Więc możecie też wpadać na konto Oliwii.
Tak. O, dobra. Jakie mam polubieniec jakiś film, przecież żadnych filmów nie robiłam.
Dobra.
Dobra.
E, coś się chyba z czatem stało, bo się coś zacięło.
Ej, ja za włoski z tego dam włoski disco.
Co?
Ja za włoski z tego dam włoski disco.
<laughs> Nie mam na razie.
Tak, ale właśnie tak mówię, jak ktoś by chciał się wymienić, to może pisać, bo ja mega poszukuję włosków z tego, bo mi jeszcze tylko włoski z tego brakują, bo tak to już mam sukienkę, rogi i skrzydełka.
No to fajnie. Dobra, to otworzę może taki cały, cały totalnie mroczny look, tak jak w tamtym czasie już trochę zapomniałam. E, możecie napisać, na ile subskrypcji byście chcieli losowanie. E, nie wiem, jakie spodnie dobrać, bo ja zawsze miałam... Mamo, ja tutaj live mam.
Ojej.
Mamo, ja tutaj mam live'a.
No co się stało?
No bo się uderzyłaś chyba. E, więc e, miałam też takie czarne spodnie tutaj i teraz jest pytanie, gdzie one są. O tu. I one mi by mega do tego pasowały. Więc
Ej, masz lekcję online, czy pani ci tak przysłała, bo ja mam akurat online.
nie mam na razie online i jest nawet git, bo jak pani przesyłała, to było jakiś istny koszmar z tym, bo nikt się nie mógł połapać w zadaniach, a to się zadania nie otwierały, a to... Dobra, jest, ludzie! Dobra. Ej, ludzie mi wyszli w ogóle z live'a, więc... No.
A czemu? Za co?
Nie wiem, ale rozłączyło mnie nagle i mi ludzie w ogóle z live'a powychodzili i nikt nie chce dołączyć.
Boże. Dziwne. Okej.
Dobra, przynajmniej ten. No tutaj Nikola miała mi dołączyć.
I czy będziesz jeszcze live nagrywać, czy już nie?
No, ja mam nadal tego live'a.
Okej, Boże, myślałam, że już nie, nie ten, nie prowadzisz live'a.
A ja chyba nowego muszę zrobić. No nie, no muszę nowego zrobić, bo się tutaj coś